Związku na przykład dwóch tych kciuków, nie? Czyli tych, co się rodzą jako mają nadwyżkę energii i słuchajcie, to na przykład jak się związują te dwie osoby i załóżmy mają 20, 24 lata i to są, słuchajcie, związki na przykład gwiazdorów, nie? Na przykład piosenkarka i aktor, albo piłkarz i właśnie piosenkarka. I burzliwe, wszyscy o tym mówią, pudelki czy jakieś inne i to są gwiazdy, oni się kochają, jeszcze szybciej się rozwodzą, bo każdy z nich musi błyszczeć, każdy z nich ma potrzebę wydawania energii i jedno drugie przyćmiewa i nigdy tam nie będzie zgody. Więc te osoby to przez krótko iskrzy, bo są podobni, jedno jest na scenie, drugie jest na scenie, imponują sobie wzajemnie, no ale niestety to się bardzo szybko wypala. Fantastycznym przykładem jest też skrajny dwa małe palce, czyli dwóch sknerusów, jak się spotka, Sknerus pani i pan Scrooge, to jest, słuchajcie, to też nie wypali, nie ma szans. To są na przykład dwie skrajności, które nigdy na pewno nie wypalą. I tutaj to jest walka o władzę. Tu jest Alexis i ten Carrington. <laughs> Tam każdy musiał mieć swoje imperium, jedno drugiemu pokaże.